Cześć, z tej strony Gobrol. Już piąty raz nagrywam to, yy, więc pięć razy obejrzałem trailer. Nie no, dwa razy, jed- jeden raz obejrzałem cały trailer. Sorry za wodę, ale trzeba się nawadniać w takie dni ciepłe. Wracając. Yy, Dzisiaj sobie obejrzymy trailer klimatyczny z pro, mapy Prorokus Mroczna Strona Azylu. Nie wiem, kiedy wyjdzie. Nie mam takich niestety informacji. Więc no, yy, lecimy. Ja się oczywiście wyciszę, żeby tam nie było nic słychać takiego.
Wasza arogancja rozbiła. Tyle pracy poszło na marne w imię czego? Podboju?
Jeden śmiertelny cios ze mną rozprawił. Tyle ci czekałam. Dam ci jedną ważną lekcję. Nigdy nie lekceważ swojego przeciwnika.
Dobra, już zmieniam tu scenarię, bo mi się wyświetlają inne filmy. Dobra, najpierw tak, jedna rzecz. Te dymy, co nie? Według mnie to te dymy sugerują, że z ziemi się coś wystaje. Wychodzi, bo to jest chyba azyl, to miejsce tutaj. Ono też tam było na Prorokusie. Zapraszam do kanału Gianno Mariano, jeśli ktoś chce obejrzeć sobie. Dam linka w komentarzu czy w karcie, nie wiem. Eee, nagrywa się? Nagrywa się, dobra. Sorry, ale sorry, że na wizji, ale dobra. Yy, co tam dalej? Ja chyba tyle, no po prostu będą jakieś postacie by dostawały się z dymów. W sensie przeciwnicy będą się pokazywali w taki sposób, jak tutaj było. Teraz ta postać. Ja trochę to przewinę. O! No dobra, tak żeby to łatwiej powiedzieć. No dobra, no to ona, no to uznajmy, ja tak przynajmniej myślę, że to będzie jakaś główna anty, antybohaterka, w sensie albo bohaterka. Będziemy nią grać. Wątpię w to, ale jest szansa. Yy... No ona była taką jakby szefową, chyba, można tak to stwierdzić, bo tak gadała do nich, że tam arogancja ich zgubiła, tak jakby mentorka jakaś czy coś takiego. Yy... No to jest ten las właśnie. Ten las to on już był tam w Prorokusie, mówiłem to. No tu mam wypisane trochę rzeczy. Yy, to jeszcze następny punkt sobie przeskoczę. O, idealnie. To jest ten kościół. W nim byliśmy chyba też w pierwszej części, bo tu poznaję po tym. Tam nie pamiętam, co trzeba było. Coś było znaleźć, ja nie pamiętam, nie oglądałem sobie szczerze, nie robiłem rewatcha. Yy. No i tu może będzie też zwiedza, do zwiedzenia ta lokacja, może będzie zwiedzać też jeszcze jedną lokację, zaraz ją pokażę.
No i tyle. No tu są jeszcze te twarze pillagerów. I chyba wtedy nie było, czyli coś się zmieniło w czasie. Może być jakaś luka czasowa. O, jeszcze z niebo, miasto w chmurach, tak to nie pamiętam jak to było. Bo może to był azyl? Nie pamiętam, bo ja naprawdę nie oglądam. To też wygląda trochę jak na ruinę. Coś się tutaj stało. No, no coś takiego, jakby coś się tutaj stało. Dobra. Dalej była... E, taka jedna... O, o, o! Wieża. W niej też byliśmy. No i oczywiście była bardzo znana scena ze świeczkami. I z nie świeczkami, znaczy dla niewtajemniczonych te świeczki to po prostu chodziło o to, bo tam były strzały i trzeba było je nakierować na świeczki, a Gianno Mariano oczywiście nie wiedział, no i tam próbował to tak nakierować, że nie wyszło w końcu. No i musiał zcheatować sobie na, gym, na game modzie, a połowa odcinka była ze świeczkami i wyszedł z tego czterdziestominutowy odcinek. Wracając, to jest ta wieża, tam są podziemia też. Zaraz chyba tu będzie widać. No to jest taka scena przejścia, to było też. O, są te podziemia. No o, i to są te świeczki, propos. Jedne, chyba żona nie pokazuje, ale ona powinna być skierowane na te świeczki. Te strzały znaczy na świeczki, przepraszam. No, tu było też w Prorokusie i tu, było, tu się dostawało mapę chyba do tego miasta w chmurach. No to też było. Kopalnie. No i tu ta scena finałowa, walka z tym ostatnim Prorokusem. Więc no, chyba wszystko powiedziałem. A, no arogancji, że oni byli arogancji, że myśleli, że na pewno wygrają, no takie mentorskie, też takie psychologiczne zagrywki. No, to chyba na tyle. Bardzo miło mi było. Yy, jeszcze szybko z opisu trochę wam coś powiem. Yy, na przykład o tym, że fabuły nic nie wiemy, wersji też nie wiemy jaka jest, gdzie może nie wiemy, co nie wiemy, ale że mapa może zawierać dubbing. No. Nie, no wątpię, żeby szczerze było, ale jakby się naprawdę chciało, to by było fajnie. No. Więc to tyle. Nie usiemano czy coś, nie wiem. Nie wiem jak to tam teraz gadają. I cześć. Cześć znowu. E, jakby co, sorry, że były szumy, ja naprawdę dawno nie nagrywałem. Muszę sobie to potem poustawiać przy następnym nagrywaniu. Dzisiaj nie będę chyba nagrywał, nie chce mi się. No, to tyle. Widzimy się w następnym odcinku chyba. Sorry, jakby też dźwięki były źle poustawione, no naprawdę dawno nie montowałem też, więc muszę sobie to poustawiać. Dzisiaj będzie taki trochę cichszy odcinek. Jak to wam naprawdę przeszkadzało, to napiszcie tam w komentarzach. Sześciu moich subskrybentów witam, no proszę napiszcie. No, sorry, że też są, też są szumy, ale nagrałem to w programie od montowania, tutaj nie mam ustawionego, żeby nie było szumów. No, to chyba tyle. No i cześć.
Cześć, z tej strony Gobrol. Yy, trochę mnie nie było na tak moim... E. No cześć to teraz, bo ja się z wami witam znowu. Teraz w ogóle to, yy, to nagrywam z tego, z programu do montowania. No, yy... Kurczaczki, ale ja uwielbiam, o, jak ja uwielbiam nie wiedzieć, co mam powiedzieć. Będzie na bloopersach.